Witam serdecznie, za chwilę zdrapię zdrapeczkę z numerem szesnastym. Zdrapeczka jest pani Emilii Pacyny, także trzymamy kciuki za panią Emilię. W zdrapce musimy znaleźć albo worek, albo siódemkę. Także szukamy, szukamy. Pani Emilio, niech pani trzyma kciuki. Dobrze, co my tu mamy? Cytrynka, motyl, dzwonek, nutka, borówka, bluzka, kostka, serduszko dla pani Emilii. Jedziemy dalej. Wisienki, winogrono, śliwka, karo. A szukamy worka albo siódemki. Chmurka, ananas, tref, banan, pik. No i ostatnie tutaj, ostatnie pozycje, aparat, biedrona i nie, melon. Melon, no niestety nie udało się. Zdrapeczka jest puściutka. Szanowni Państwo, zostawcie po sobie ślad w postaci łapeczki w górę. Pani Emilio, bawimy się dalej. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam serdecznie.